Ten projekt tego programu został skierowany do konsultacji społecznych w czerwcu. Wówczas obwodnica Starogardu Gdańskiego była na liście rezerwowej. Prezydent w imieniu miasta wysłał wniosek, żeby przesunąć to zadanie na listę podstawową. Tutaj również różne działania prowadzili nasi partnerzy, zarówno samorządowi, czyli gmina wiejska Starogard, powiat starogardzki, jak i partnerzy pozarządowi. Tu mam szczególnie na myśli Starogardzki Klub Biznesu, Związek Pracodawców. Pewnie efektem i tych działań, i tego, że podjęły się samorządy trudu opracowania studium przebiegu obwodnicy, efektem tego jest to, że obwodnica Starogardu Gdańskiego jest już w tym programie podstawowym. Znaczy generalnie też nie ma co ukrywać, program ten został nieco przekonstruowany. Ta lista rezerwowa w zasadzie zniknęła i większość zadań znalazła się na liście podstawowej. Generalnie w całej Polsce oprócz na niebiesko są nowe drogi, które mają powstać w tym okresie i na niebiesko są zaznaczone miejscowości, wokół których mają powstać obwodnice. Tych obwodnic ma być 57 w całej Polsce. Jedną z nich, tak jak powiedziałem, jest obwodnica Starogardu Gdańskiego. W projekcie programu, to jest ciągle projekt, bo według zapowiedzi Rada Ministrów ma go przyjąć we wrześniu. W tym programie obwodnica Starogardu ma mieć 15 km, no to jest na razie taki szacunek, bo za chwilę pokażemy Państwu warianty przebiegu. To od wyboru wariantu zależy, jaka ona będzie długa. Natomiast są lata realizacji wpisane również w tym programie, w projekcie programu 2019-2023. I patrząc na etap, na jakim w tej chwili jesteśmy, to jest właściwie, to się pokrywa z tym całym cyklem prac, bo my jesteśmy dopiero na pierwszym stadium, na pierwszym etapie, czyli studium przebiegu obwodnicy. Do tego jeżeli dodać procedury środowiskowe, a później dokumentację, to te 4 najbliższe lata są nam potrzebne, żeby być gotowymi do realizacji, do wejścia, że tak powiem, na budowę. Więc to jest dobra wiadomość, z którą w zeszłym tygodniu się zapoznaliśmy, bo pani premier Kopacz z panią minister Wasiak na specjalnym briefingu przedstawili tą ostateczną wersję programu budowy dróg krajowych z obwodnicą Starogardu. A teraz, jeżeli można, właśnie te proponowane przebiegi obwodnicy. To jest ciągle etap taki wstępny. Firma Transprojekt Gdański, która realizuje to zadanie, zamówiła nową ortofotomapę, czyli takie można powiedzieć szczegółowe zdjęcie lotnicze terenu Starogardu i miejscowości czy wokół. I na tej mapie, ortofotomapie, jak i na zwykłych mapach geodezyjnych naniesiono przeznaczenie terenów w planach zagospodarowania przestrzennego zarówno miasta, jak i gminy i proponowane warianty przebiegu.
Coś tam skacze, tak? Dobrze. No wiadomo, wariant zerowy, bo takiego też wymagaliśmy, to jest jakby pozostawienie dotychczasowego przebiegu drogi krajowej 22 przez Starogard, tak jak to w tej chwili przebiega. No dla niego też trzeba dokonać różnych badań i określenia, co się stanie, gdy tylko tak ta droga będzie funkcjonowała. Natomiast jako nowe warianty zaproponowano dwa południowe, właściwie trzy południowe, tak? To znaczy najdalszy, który idzie właściwie poza miastem zupełnie. Dalej wariant, który się pokrywa z trasą, która jest w planie zagospodarowania przestrzennego miasta, i wariant północny, który omija miasto praktycznie też w całości, jedynie w rejonie tutaj Żabna leciutko zahacza o granice administracyjne miasta, ale omija Starogard od północy. Jeszcze oczywiście daleko do wyboru ostatecznej wersji. Co najmniej kilka miesięcy prac takich dokładniejszych, związanych zarówno z analizą ruchu drogowego, jak i z różnego rodzaju analizami rozmieszczenia różnego rodzaju obiektów, budynków, własności nieruchomości. Natomiast tak jak już na razie było jedno takie wspólne spotkanie i kilka indywidualnych, wydaje się, że najmniej atutów ma wariant, który jest w tej chwili w planie zagospodarowania przestrzennego miasta. I on z punktu widzenia roli, jaką ma pełnić obwodnica w przyszłości, najmniej załatwia problemy. A co za tym idzie, jest chyba najmniej prawdopodobnym do wyboru. Byłby to najkrótszy wariant, być może najtańszy, może nawet najmniej kolizyjny, jeżeli chodzi o istniejącą zabudowę, chociaż niekoniecznie, bo w rejonie ulicy Lubichowskiej na przykład jest bardzo mało miejsca na węzeł, który miałby tam zafunkcjonować. Gdzieś tam się zbliżamy do dość gęstej zabudowy, więc to jest ten wariant, przepraszam, tak pokazując cały czas nie to, co trzeba, to był ten fioletowy. Ale no nie spełnia, że tak powiem, roli obwodnicy, jaką ona powinna mieć. Dlatego tutaj z dyskusji wychodzi, że najkorzystniejsze są te dwa warianty skrajne, czyli północny i ten najbardziej, najbardziej południowy. I w tej chwili trwają, tak jak mówiłem, badania, doprecyzowywanie różnych rzeczy i tak pierwotnie do końca roku miała wyjść od nas, to znaczy od projektanta i od Generalnej Dyrekcji Gdańskiego Oddziału propozycja do Generalnej Dyrekcji do Warszawy, która zarekomenduje któryś z tych wariantów i dopiero później w ramach tak zwanej Komisji Oceny Projektów Inwestycyjnych w Warszawie zapadnie decyzja, nad którym wariantem będzie dalej nasz projektant pracować. Powstała specjalna strona internetowa poświęcona naszej obwodnicy.
Link do niej jest na naszej stronie miejskiej. Tam też nie wiem, czy już są, ale miały się znaleźć.
Jeszcze nie dostałem.
Jeszcze nie, ale wkrótce zostaną pokazane te warianty przebiegu, które proponują projektanci. Będziemy oczekiwać różnego rodzaju opinii, zarówno mieszkańców Starogardu i gminy wiejskiej, różnego rodzaju instytucji. Także, jak Państwo widzicie, pierwsze rysunki już są, może akurat tutaj na tym ekranie dokładnie to widać, ale naprawdę ciekawe są zaproponowane rozwiązania. Wiele ma i swoje zady i wady, i zalety, przepraszam bardzo. Trudno będzie wytypować ten najkorzystniejszy i jednocześnie taki najmniej ingerujący zarówno w zabudowę, jak i w środowisko.
Ta północna to jest takie zupełnie coś nowego, to chyba nikt nigdy o tym nie mówił.
Może pan troszkę bliżej opisać, jak to właśnie przebiega, tak skrótem?
No właśnie, bo to aż nieprawdopodobna ta północna jest.
Więc tak spróbujmy zlokalizować. Tu jest wjazd do miasta, tak?
No.
Tu w zasadzie się zaczyna zabudowa. Więc ta obwodnica północna zaczynałaby się, można powiedzieć, zaraz za Prokocimem. Dość gwałtownie odbija na północ.
No właśnie. Nie ma kolizji?
Tutaj przekraczamy tory kolejowe, tak?
Można starać.
Dobrze mówię? Tak, tu są tory kolejowe. Tu wcześniej meandruje Wierzyca sobie.
No.
Tu mamy osiedle Żabno, czyli właściwie aż za zabudową Żabna przecinamy ulicę Skarszewską.
To gdzieś koło Kola będzie? Czy ja źle patrzę?
Nie, nie, to jest
Przed Niemojewskiego, bo przed
Taki bok to jest taki skrót.
przed cmentarzem, tak?
cmentarzem. Przed cmentarzem.
Aha.
Bo tutaj
Dobra, dobra.
Kala Przemo, tak?
mniej więcej mamy cmentarz, więc tutaj ten kawałek, tak jak mówiłem, zahacza miasto.
A
Przecina Skarszewską, w miarę niezabudowanym terenem chyba większości gminy przecina ulicę Grzybka i dochodzi do Gdańskiej, też już poza Starogardem. I dalej przecinamy znowu tory kolejowe na linii Chojnice-Tczew.
Mhm.
Tuż za jeziorem Kochanka, tak? I przez te lasy gdzieś tam wchodzimy na obecny przebieg drogi 22.
Co, do wiaduktu?
Tu też jest problemem, bo korzystne byłoby wybudowanie dwóch węzłów, czyli na skrzyżowaniu z ulicą Gdańską i Skarszewską.
A co najmniej? Co najmniej chyba. No. Co najmniej.
Bardzo ładnie to ruch by rozłożyło, ale dość blisko siebie są te dwa węzły i to jest troszeczkę niezgodne z tymi wytycznymi dla drogi głównej ruchu przyspieszonego GP, tak jak jest projektowana obwodnica Starogardu. Ale być może tu się jakieś odstępstwo udałoby uzyskać. No, zaletą jest na pewno to, że samochody jadące z Gdańska, na przykład w kierunku Chojnic, no, zupełnie omijają miasto. Tak samo te wszystkie ze Skarszew mogą ominąć. Natomiast no, nadal przez miasto trzeba by przejeżdżać w kierunku Pelplina czy Lubichowa, no ale z tego rodzaju małą obwodnicą jest przecież Armii Krajowej tutaj, która troszeczkę rozładowuje ten ruch w samym centrum dla tych kierunków południowych. Natomiast wariant południowy no, powoduje, że mamy węzły i na Lubichowskiej, i na Pelplińskiej, ale samochody jadące na przykład z Gdańska no, będą musiały nadal wjeżdżać do miasta, tak jak to się dzieje w tej chwili.